Już za kilka miesięcy w Liceum Ogólnokształcącym imienia Marii Skłodowskiej-Curie odbędzie się jubileusz osiemdziesięciolecia. W związku z tym przygotowujemy cykl wywiadów z uczniami, absolwentami i nauczycielami tejże placówki. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pani Anna Kasperkiewicz, absolwentka naszego strzelińskiego liceum. Witamy bardzo serdecznie i na dobry początek takie pytanie, jak to w czasach, kiedy pani była licealistką, wyglądał taki dzień w naszym liceum? Czy było dużo lekcji? Od tego zacznijmy.
No, lekcji na pewno było znacznie mniej niż teraz, bo mieliśmy najwyżej sześć lekcji, nigdy więcej. No, w piątki zawsze było, w soboty było tylko pięć lekcji, prawda? Ale sześć to już była, było, więcej nie było lekcji. Na, na pewno nas tak nie męczono, jak teraz się patrzy, jak młodzież jest, ma, ma dużo lekcji. Natomiast jedno, co jest ważne, że nasi profesorowie w liceum byli bardzo do nas serdeczni i dobrze usposobieni. Mimo że to byli ludzie z różnych stron Polski, tak samo zresztą jak i młodzież. Bo wiadomo, że większość przyjechała ze wschodu, część z centralnej Polski.
Tak.
Były osoby, które zostały przesiedlone w czasie wojny do Niemiec i wróciły z transportami. Więc był bardzo różny poziom, prawda?
Mhm.
Różny, różny, różny język, ale w, w ciągu chodzenia do szkoły ten język się spłaszczał, te naleciałości wschodnie znikały i zaczęliśmy mówić wszyscy poprawnym językiem dzięki naszym polonistkom oczywiście wspaniałym. Nasze wspaniałe polonistki to była pani Szybalska. No i jeszcze przez dwa lata uczyła mnie pani Sarnicka, bo było tak, że w, w liceum najpierw było nas bardzo dużo w ósmej klasie, a potem za dużo było i widocznie podzielono na dwie klasy. I druga przyszła pani Sarnicka.
Mhm.
Pani, pani Szybalska uwielbiała Mickiewicza, pani Sarnicka uwielbiała Słowackiego.
O. <laughs> No proszę.
<laughs> W związku z tym można powiedzieć, że ja kocham poezję i Słowackiego, i, i, i Mickiewicza, i wiele innych, i do tej pory czytuję sobie, uczę się na pamięć i to zostało.
Mhm. Zostało to. No proszę.
Tak, to jest...
A tutaj jeszcze chciałbym, żebyśmy uzupełnili to szczególnie pod kątem naszych młodych widzów, którzy ewentualnie mm. mogą oglądać naszą dzisiejszą rozmowę, bo pani tutaj wspomniała, że chodziliście do szkoły w soboty.
Tak, chodziliśmy w soboty, no jasne.
Czyli właśnie.
I to było naturalne po prostu, to nikt się nie buntował.
Sobota nie była dniem wolnym, szanowni państwo, chodziło się do szkoły.
Nie była, oczywiście.
I było wtedy po pięć lekcji nawet.
No tak, tak, tak. I było po pięć lekcji, może dlatego nie było te, te, po, te, po te siedem lekcji, prawda, jak teraz jest.
No oczywiście. Mhm. E, jaki był pani ulubiony przedmiot w liceum?
No mój ulubiony przedmiot to był na pewno historia i polski.
Bo pewnie to też dzięki nauczycielom, bo pani Ciachorowska to wspaniała nauczycielka była. I pani Ciachorowska, mimo że wtedy były te czasy tak zwanej komuny, prawda, bo dopiero w pięćdziesiątym trzecim roku po śmierci Stalina troszkę zelżało, ale nie tak bardzo, no to ona uczyła nas tej historii, jaka jest naprawdę, czyli naprawdę historii Polski od, od Mieszka Pierwszego do, do obecnie, a tak samo historii Europy bardzo dokładnie.
Tak. Mhm. Mm.
Ja to wszystko mam w głowie. Ja do tej pory mam bardzo dużo wiedzy historycznej i właściwie to mogłabym jeszcze datami, to mało kto co pamięta, nie tylko bitwę pod Grunwaldem, prawda?
A no właśnie. Mhm.
Ale, ale ona da, ale po prostu wykładała bardzo ciekawie. Wcale nie pamiętam, wiem, że mieliśmy podręczniki tam jakieś W K P B, coś takiego, ale z tego nas nie uczyła.
Mhm.
Potem ja po wielu latach, czy nie po wielu latach, pewnie już w szkole zaprzyjaźniłam się bardzo z panią Czachorowską, bo som sobie książki pożyczały. W bibliotece szkolnej pracowałam u pani Szybalskiej, bo też ona mam taką książkę z dedykacją z, z biblioteki szkolnej od pani Szybalskiej.
Mm.
Pewnie to tak zostało potem na całe życie. Potem Ania Kowalska, Ania Szybalska była moją koleżanką szkolną w liceum i przyjaciółką do końca życia. Więc też panią Szybalską znałam też od innej strony, bo przecież tam ciągle chodziłam do cukrowni i chodziliśmy w tej i nazad na kamieniołomy i przyjaźniliśmy się i to te, te przyjaźnie. Te, najważniejsze jest to w szkole średniej, że te przyjaźnie trwają przez całe życie.
I to piękne.
I takich przyjaźni to już się nie zawiera potem.
Mhm.
Mimo że potem człowiek pójdzie na studia. Też mam przyjaciółki ze studiów.
Tak.
Mam różne, naprawdę, bo ja w kościele lubię, lubię dużo mieć przyjaciół. Ale, ale te, te najważniejsze to są takie, które można wszystko powiedzieć i ze wszystkiego się zwierzyć. I to są te najważniejsze. Ale byli też inni nauczyciele, bo nie jestem stronnicza taka, bo przecież byli, tak jak powiedziałam, były te wspaniałe nauczycielki, ale byli również inni bardzo dobrzy nauczyciele, prawda? Ale było też, było, było w szkole średniej o tyle było źle, że po wojnie było wielu nauczycieli, którzy byli bardzo y, poszkodowani przez wojnę. I właśnie jak byłam w tej klasie ósmej, to do nas przyszedł, może już wcześniej był, tylko mnie jeszcze nie uczył, pan Mądrzycki, który uczył fizyki.
No tak.
No niestety słabo uczył tej fizyki, denerwował się, jakoś nie przemawiało to do uczniów.
Mm.
Potem nauczycieli z matematyki mieliśmy, pierwszy to był taki pan Durlik, też nie bardzo.
Mhm.
Potem był w następnym roku, w dziewiątej klasie był taki pan, który bodajże się Cichocki nazywał. To już był chyba w ogóle po jakichś przeżyciach obozowych.
O właśnie.
No i był chory psychicznie i właściwie prze-, przestał nas uczyć w połowie roku. Później nie mieliśmy nikogo. I dopiero jak w, byłam w dziesiątej klasie i do szkoły przyszła pani Ostromęcka i pani, znaczy ona wcześniej się ina-, inaczej nazywała, ale wyszła za Ostromęckiego, Też legendę tutaj <laughs> tej szkoły, prawda? No i, ale on mnie nie uczył, to w pierwszych latach jeszcze pewnie uczył.
Tak.
uczył. I, i pani Ślusarczyk, potem misterko, ona Misterkowa, one dwie przyszły.
Mhm.
Jedna uczyła fizyki, a druga uczyła matematyki. To, ta mister, to jest Ostromęcka, to później mówiła, że ona musiała w ciągu dwóch lat, tej dziesiątej i jedenastej klasy, bo to była jedenastolatka, przerobić cztery lata matematyki.
O proszę.
Tak nas cisnęła, że wy sobie nie wyobrażacie, naprawdę. Że na przykład potrafiła, ferie są wielkanocne, to ona nam daje trzydzieści zadań y, takich y, opisowych, wiecie jakie są trudne zadania, żebyśmy przerobili te zadania opisowe.
O, ho, ho. Mhm, mhm, tak.
I my musimy te zadania opisowe zrobić. No. No ja na szczęście się jakoś dawałam sobie radę z tej matematyki, <laughs> także nie narzekam, bo na ogół byłam uczennicą na tyle dobrą, że, że ze wszystkich przedmiotów sobie dawałam radę. Jedne mniej lubiłam, drugie więcej.
Ale bardziej była Pani humanistką czy takim ścisłowcem?
Ja chyba z natury jestem humanistką i niepotrzebnie, i, i wielki błąd popełniłam w życiu, że, że jak zdałam już maturę, to poszłam na Politechnikę, bo uważałam, że, że nie będę się uczyła tego, co, co, co miał poeta na myśli, jak pisał taki wiersz, prawda?
Mhm. A, mhm. Mm, mhm. A, <laughs> no tak, no tylko wszystko.
Bardzo się dziwiła pani Szybalska. Mówi, jak ty mogłaś coś takiego zrobić?
Mhm.
Ale niestety po półtora roku Politechniki stwierdziłam, to nie dla mnie.
Mm.
Tak jak te przedmioty ogólne, matematyka, fizyka, chemia, tam, ta geometria wykreślna zdawałam dobrze.
Tak.
Jak przyszły na drugim roku przedmioty budownictwo, wytrzymałość materiałów, to już niestety poddałam się, przestałam się uczyć i no i oblałam egzamin z wytrzymałości materiałów, a potem poszłam, zastanawiałam się, co mam zrobić.
O, no właśnie.
Nie będę już swoich dalszych życiowych perypetii, ale poszłam na geografię, która była łatwa, lekka i przyjemna.
Proszę. To prawda.
Zresztą tutaj w Strzelinie uczyłam geografii pani Boj-, geografii pani Bojkowska, też bardzo dobra.
<chuckles> Mhm.
Więc miałam też dobre podstawy, dostałam się bez problemu. Tak dobrze, że nawet rektor wręczył, wręczył mi indeks. Skończyłam też jako pierwsza na roku studia, także zadowolona byłam.
No to
No.
Szkoła to nie tylko lekcje, bo to też y, y, życie klasowe, y, wycieczki, imprezy klasowe. Ma Pani jakieś takie ciekawe wspomnienia z tego życia pozalekcyjnego?
No może mam, ale nie powinnam się z nimi chyba dzielić ze wszystkimi.
Rozumiem. To proszę jakieś takie jedno rzecz.
Nie mam. <laughs> Nie, więc, więc, więc na pewno, więc w szkole było, jeśli chodzi o samą szkołę, to panie te właśnie nasze, to życie takie szkolne.
<laughs>
Ten Artos przyjechał, nie wiem, czy wam mówili o tym Artosie, wiecie co to jest?
Nie, nie.
Nie wiecie, co to jest Artos. Myśmy tak to nazywali. To z Wrocławia przyjeżdżała taka ekipa śpiewaków operowych, pianistów, artystów, na przykład taki, taki artysta, jak on się nazywał zaraz, co deklamował nam w szkole Konrada.
O.
Mickiewicza. No wspaniałe były po prostu. To co raz na miesiąc był taki ten Art, Artos przyjeżdżał.
No.
I były te śpiewy, wykłady takie, no piękne to było.
I to w auli, tak?
W auli, w wielkiej auli wszyscy byliśmy, tak, to ten art, autor, Artos był.
Mhm. Mhm. Mhm.
Poza tym pani Szybalska urządzała wieczornice poetyckie.
O proszę.
Bardzo piękne wieczornice poetyckie. A pani z kolei Czachorowska prowadziła kółko takie, co przedstawienia robili, prawda?
Tak, takie teatralne, tak?
Teatralne, tak.
Mhm.
I też ja tam nie grałam w tym teatrze, ale wiele osób grało. Jasiu Bandura był ten mój kolega w takim, jednym z takich naczelnych, <laughs> można powiedzieć, aktorów.
Mhm.
Więc to coś się działo. A my sami, no co, szko- życie poza, poza takie, no to dużo było tych przyjaźni, wielkich przyjaźni, serdecznych koleżanek, kolegów, no naprawdę.
Mhm.
A całe, całe wakacje to jeśli nie wyjeżdżaliśmy gdziekolwiek, to spędzaliśmy na kamieniołomach.
O proszę.
Całymi dniami po prostu. Całym na tych cukrownianych się pływało, pływało.
O.
Człowiek się nie bał po tych kamionach, musiałam się pływać na kamieniołomach.
<laughs> I co?
A wycieczki, ale wycieczki to nie, właśnie ze szkoły średniej to nie bardzo pamiętam wycieczki.
Czas mhm, tak jest.
Pamiętam, żeśmy sami robili sobie rowerowe jakieś.
A, czyli też sami jako jako klasowi kumple, tak.
Jakieś, czy nie pamiętam, czy jak z panią Czarowską żeśmy na rowerach, nie, z panią Bejkowską pojechali do, do Wojsławic, do tego arboretum.
No to kawałek, no to ładnie.
No, kawałek, no to.
No to tak, tak.
Jeździliśmy na rower. O, w szkole tośmy chodzili na wykopki jeszcze ciągle, to, to takie były nasze wycieczki.
Ale właśnie, to warto powiedzieć, bo to tak, takie czasy, kiedy obowiązkowo trzeba było za, zaliczyć wykopki.
Bo to było stałe, tak, obowiązkowo to jest, tak, ale to po prostu było, że, że zbieraliśmy kartofle, albo dyrektor nas wysyłał na, było takie szkole, takie mm, pole cukro, pole szkolne, niedaleko jak się szło na cegielnię i tam trzeba było co jakiś czas coś zbierać, coś robić.
Mhm. Mhm.
No to było bardzo blisko, tylko niestety potem się zaczęli bić kartoflami. No i to było <laughs> niebezpieczne.
<laughs> No cóż, <laughs> no tak.
Ale, no, ale do P G R-ów też jeździliśmy. Też, też. Ale już chyba mniej. Ale był, był ten nacisk ideologiczny dalej, ale już nie taki straszny jak przed przyjściem dyrektora Wierskiego.
No tak.
Nie wiem, czy taki...
Mhm.
Bo mnie...
Mhm.
Ja jeszcze coś powiem, ale to możecie tego wyciąć, bo tu jest w Strzelinie taka pani Konsencjusz z domu, Ma, Mazur po mężu, prawda?
Mhm, mhm.
I ona uczyła też w naszej szkole matematyki, jak tam też. I ona była inicjatorką tej, tej wystawy dla...
Tak, tak, to wiemy.
No właśnie, ja też do mnie ciągle męczy, bo ja, ona cztery lata ode mnie młodsza, więc ja niby więcej pamiętam z tego okresu.
Mhm.
Zmusiła mnie do napisania wspomnień ze szkoły podstawowej, a teraz zmusiła mnie do napisania krótkiego wspomnienia o dyrektorowie, o dyrektorze Wierskim.
Tak.
No i ja właśnie napisałam w tym samych wspomnieniach i w tym, że przyjście dyrektora Wierskiego do naszej szkoły, potem przez rok, co był dyrektor Jackowski, to było tak, jakby jakieś nowe życie wstąpiło do szkoły.
Mhm.
Mimo że to była tak zwana komuna i też był ten nacisk taki ideologiczny.
Tak.
W czasie jak był ten Jackowski, to były tak apele na schodach, pieśni patriotyczne, pogawe jakieś tam prasówki, nie wiadomo co, wyrzucanie uczniów ze szkoły, taki terror był.
Ojej.
Przyszedł Wierski, to się skończyło. Albo było, ale w tak lekkim jakimś wydaniu, że, że nie trzeba się było tego bać.
Mhm. Czyli rozumiem, że uczeń, który na przykład gdzieś na korytarzu powiedział coś, czego powiedzieć nie powinien, to wylatywał, mówiąc, ojej, no to rzeczywiście.
Tak, tak. Tak, wylatywał oczywiście. Moją siostrę to chcieli wyrzucić ze szkoły, dlatego że jak była klasówka i to się, jak to się dzieci czasami zbuntują, nie chcą pisać klasówki, prawda?
Mhm. No tak. <laughs>
To ponieważ ona jest jedną z najlepszych uczennic, uczennic, to musiała namawiać do buntu. Przecież to nie miało sensu, przecież jako była dobra uczennica, to by dobrze napisała, prawda?
Ojej. No tak. I co? Czasy licealne szybko pewnie upłynęły. I cóż, matura, ale przed maturą studniówka.
No niestety, nie, studniówki nie było, dlatego że, że, dlatego, że wtedy się zrobiło się coś takiego, że jakaś była wielka awaria, awaria, central, awaria centralnego ogrzewania i było bardzo zimno w szkole przez dwa tygodnie, w czasie, kiedy są studniówki.
Coś mi się wydaje, że ta pani studniówka to była wyjątkowa, tak? <laughs> Nie było. Nie mieliście studniówki.
Potem trzeba było nadrabiać jednak, prawda?
Zrobiliście sobie jakąś swoją prywatną studniówkę?
Zrobiliśmy sobie nie prywatnej żadnej, no, były takie różne zabawy jakieś szkolne, u pani, u pani Szybalskiej też było tam, bo tam młodzież też była i domowa i myśmy tam przychodzili, ale to już nie, a to jakieś, to, to wtedy się nazywało prywatki.
<laughs> Mhm. Mhm. Tak.
No, to, to ja grałam na pianinie, przychodziły koleżanki, koledzy, myśmy tu tańczyli, o tak, tak sobie, to było taka kulturalna oczywiście.
Mhm. No taka kulturalna prywatka. Tak.
Babcia siedziała, tak samo przychodziła, słuchała.
I później egzamin maturalny. Był stres?
No, stres to jest zawsze. Stres to jest zawsze, nawet jak człowiek wie, że sobie da radę. Ja pisałam tak, z polskiego taki temat o Żeromskim. Wyjaśnij słowa Żeromskiego na podstawie jego y, y, książek. Byłem zawsze jak dobosz, który biegnie obok spracowanego szeregu, znany takt, wybijając pałkami.
Pamięta pani tytuł y, y, wypracowania.
Pamiętam.
No, cudownie.
Ale nie, nie pamiętam z matematyki, ale też wiem, że napisałam. Może nie tak, do, nie na piątkę, ale napisałam.
Aha. A ten polski to jak? Na piątkę?
Na piątkę oczywiście.
O, gratulacje. No to pią...
Nie no, na piątkę to łatwo napisać. Jak się dużo czyta, to, to się...
No oczywiście. I później oczywiście egzaminy ustne, tak, no bo to też...
To zostaje. Egzamin zdałam też bez problemu i na Politechnikę, a później na tą geografię.
Mhm. Mhm.
No.
No właśnie i, i tak zmierzając do końca, przychodzi taki moment, kiedy dostaje uczeń świadectwo ukończenia szkoły, świadectwo maturalne i ma świadomość tego, że żegna się ze szkołą. Pamięta pani, co wtedy pani sobie myślała, już mając to świadectwo i koniec liceum, idę w świat?
No nie, no człowiek czeka na to nowe życie, jest ciekawy po prostu.
Właśnie.
Ciekawość, ciekawość świata, nie wie, co go czeka, prawda, ale myśli, że będzie wszystko dobrze.
Prawda? Młodzi ludzie są optymistami.
Tak.
Mało kto jest taki, żeby, żeby... Są też tacy i to bardzo im współczuję. Ale w, w moim przypadku to było, że byłam z natury optymistką. W domu było mi dobrze, mimo że byłam chowana bez ojca, ale miałam bardzo dobrą mamę, dziadków, rodzinę całą, siostrę.
Mhm.
Także w szkole samo mnie dobre rzeczy spotkały. No. Nie mam co narzekać, naprawdę. Męża mam wspaniałego, jak widzicie, <laughs> prawda?
Tak. No.
Na dzieci teraz wszystko się układało.
Nie ma na kogo narzekać, tak. A ten optymizm to bardzo dobrze, że Pani o tym powiedziała, bo to tak w dzisiejszych czasach też różnie z tym bywa.
Wszystko się...
I dobrze, jako absolwentka z optymizmem patrząc w przyszłość, Pani wyszła ze szkoły. No i oczywiście widzimy się na osiemdziesięcioleciu.
Nie, no oczywiście chodzimy na wszystkie zjazdy, tylko przykro mi, że coraz mniej się nam spotyka z mojej klasy. Już naprawdę, już naprawdę resztki.
Hmm.
Ale jeszcze są, jeszcze są.
Widzimy się na osiemdziesięcioleciu i myślę, że jeszcze będzie okazja, aby powspominać. Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem była Pani Anna Kasperkiewicz, absolwentka naszego strzelińskiego liceum. Dziękuję pięknie, wszystkiego dobrego życzymy.
Również bardzo dziękuję.